Hala widowiskowo-sportowa w Rychwale na kilka godzin zmieniła się w halę targową. Po raz pierwszy odbyły się tu targi pracy. Od kilku lat rynek pracy w Polsce, w tym i Wielkopolsce, zmienia się. Coraz więcej pracodawców szuka pracowników, a bezrobocie systematycznie spada.
Kiedy ja byłem starostą, to stopa bezrobocia, czyli w 2005 roku była 26%. Dzisiaj słyszę, że jest to 9,2%, ale i tak to jest oczywiście za dużo w porównaniu do innych powiatów. Powiat koniński nadal należy do tych, gdzie stopa bezrobocia jest większa i jesteśmy dzisiaj przekonani, mówię w imieniu samorządowców, że ta giełda dzisiaj przyczyni się do tego, że wiele osób zapewne tu w tym miejscu, czyli na hali widowiskowo-sportowej w Rychwale, znajdzie swoje miejsce pracy.
W targach wzięło udział ponad 30 wystawców, w tym przedsiębiorstwa, organizacje gospodarcze, firmy doradcze, przedstawiciele Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i Urzędu Skarbowego. Swoje stoisko mieli też policjanci.
Policja na targach pracy, no, kiedyś mogłoby to może i dziwić, dzisiaj to żadna nowość. Tak jak wszyscy pracodawcy w Polsce, tak i policja poszukuje nowych kandydatów do służby. W Wielkopolsce w tej chwili służbę pełni około 8 tysięcy policjantów, a brakuje nam właściwie około pół tysiąca. Komenda Miejska Policji w Koninie co prawda na dzień dzisiejszy nie posiada prawie wakatów, ale jest to sprawa bardzo płynna. Ludzie odchodzą na emerytury, przenoszą się do innych jednostek. Niemalże przez cały czas od kilku do kilkunastu osób w naszej jednostce także może liczyć na przyjęcie. Stąd nasza obecność na dzisiejszych targach pracy w Rychwale. Zachęcamy wszystkich, aby wstępowali w nasze szeregi.
Na targach można było spotkać przedstawicieli branży spożywczej, kosmetycznej, przemysłowej. Potrzebny był telemarketer, pracownik banku. Współorganizatorem targów była gmina Stare Miasto, na terenie której niemal co roku powstają nowe firmy.
Gmina Stare Miasto od lat znana jest z przedsiębiorczości. Promujemy nasze tereny inwestycyjne, pozyskujemy nowych przedsiębiorców, pomagamy im na etapie tworzenia inwestycji, ale nie pozostawiamy ich samym sobie, kiedy oni już tutaj są i funkcjonują. Staramy się ich wspierać w ich problemach i wspieramy wszelkiego rodzaju działalność, która wpisuje się we wzrost, we wzmacnianie przedsiębiorczości, w poprawę warunków mieszkańców, w znajdywanie nowej pracy.
Jednym z uczestników tych targów była znana europejska firma Kramp, dystrybutor części i maszyn rolniczych, która swoją siedzibę ma w gminie Stare Miasto.
Poszukujemy pracowników na stanowiska wsparcia logistycznego, czyli do magazynu pracowników magazynowych, ale również też poszukujemy pracowników do naszej obsługi administracyjnej. Poszukujemy specjalistów do spraw zakupów, poszukujemy administratora dokumentacji zakupowej, poszukujemy wizualizatorów sieci do naszych sklepów.
Także oferta Kramp jest bardzo szeroka, jeśli chodzi o kandydatów.
By pomóc osobom poszukującym pracy dotrzeć na targi, samorządy biorące w nich udział zorganizowały bezpłatny dojazd autobusami. Pomysłodawcą i głównym organizatorem targów był Powiatowy Urząd Pracy w Koninie.
Ponieważ pracodawcy są bardzo zainteresowani pracownikami, postanowiliśmy, że wyjdziemy właśnie z taką inicjatywą organizacji targów. Bardzo poparły nas gminy, te cztery gminy, które są naszymi współorganizatorami. Szczególnie dziękujemy bardzo gminie Rychwał, która udostępniła tą przepiękną salę. I mam nadzieję, że te targi przyniosą jakiś owoc i pracodawcy również wyjdą zadowoleni, no i oczywiście osoby bezrobotne.
Powiatowy Urząd Pracy w Koninie zapowiada, że będzie chciał tego typu targi organizować cyklicznie w różnych rejonach powiatu konińskiego. Kiedy kolejne targi pracy i gdzie, na razie nie wiadomo.